Tak, a czemu zamknięcie tyle osób? Bo jest, przepraszam, sporo osób w lokalu i zamknie, zamknąć drzwi
Poczekasz?
Zamkniemy jak najbardziej.
wolno.
Informuję, że interwencja jest nagrywana.
Tak.
Pani z sanepidu tutaj.
Witam, dzień dobry. Nie nagrywajcie twarzy Państwa, dobrze?
Że twarze są schowane.
Zakryte twarze, więc...
Twarze są zakryte, tak.
Po pierwsze to są urzędnicy państwowi, więc można.
Którzy żyją za nasze pieniądze jeszcze.
Na prywatnie, tak, zgadza się, natomiast pani jest teraz na służbie.
Czemu zamknięto Państwa
Do osiemnastej lokal miał być zamknięte, tak?
Mhm.
A i otwarty.
Podstawę prawną poproszę.
Telefon mam na dole także.
Poproszę podstawę prawną, dlaczego mój lokal ma być zamknięty.
Tak jest.
Bo wszystkie lokale są zamknięte.
No to jest
A to jest podstawa
Na jakiej
podstawa prawna?
prawna? A, dobra.
Przepraszam, pozwólcie, dobrze panowie.
Dobra, dobra.
Spokojnie, nie ma potrzeby się na panią denerwować.
Dobra. My pytamy.
Pani wykonuje swoje obowiązki.
Nawet pani się śmieje.
Poproszę o podstawę prawną, dlaczego mój lokal ma być zamknięty do osiemnastej.
Dlatego, że wszystkie lokale są zamknięte.
Na jakiej podstawie, proszę pani?
Na podstawie rozporządzenia.
A rozporządzenie jest wydane na podstawie?
Zobacz, jakie ładne dziewczyny.
Mhm. Szkoda, że...
Warto było do Łodzi przyjechać.
Ja dwieście kilometrów jechałem.
Przypominamy o artykule dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego.
Czy naprawdę jest potrzebne robić takie zamieszanie, żeby tyle państwo było w środku? Czy stwarzamy zagrożenie dla kogoś? Mogłabym prosić, żeby zostały dwie, trzy osoby maksymalnie, bo myślę, że nie ma potrzeby tyle osób, dobrze, bo ludzie jedzą i nie ma takiej potrzeby.
A może gdzieś chociaż z boku może.
Dziękuję bardzo. Myślę, że po prostu nie ma potrzeby takiego zamieszania robić.
Pani z sanepidu szuka podstawy prawnej teraz.
Nie, poczekam oczywiście.
Jest nieprzygotowana. Proszę pani, jak to panią przysłał z sanepidu?
Dwa, nie muszę się panu tłumaczyć.
Proszę pani, żyje pani z moich podatków. To wypadałoby.
A kim jest pan?
Ja jestem przedsiębiorcą, który od marca nie zarabia pieniędzy.
Suwerenem.
Proszę pana, czy możemy gdzieś w jakieś ustronne miejsce, żeby nie słuchać?
Nie mam w tym momencie wolnego miejsca, w którym mogłabym, do którego mogłabym Państwa zaprosić.
Toaleta jest wolna.
Przestańcie, panowie, bardzo Was proszę.
Nie, ej. No.
Nie ma potrzeby, naprawdę. Ja niestety nie mam wolnego miejsca.
Proszę pana, wobec tego, wobec tego skończymy. A w poniedziałek zaproszę pana do powiatowej stacji na Pomorską dziewięćdziesiąt sześć i porozmawiamy.
To wezwanie musi być e, pocztą.
Ale, ale...
Jeśli pani chce państwowo do nas się odzywać, to pocztą. Oficjalna droga zawsze musi być. Wciąż jeszcze jesteśmy w państwie prawa.
Panie chyba już raz sobie zamknij teraz. Papierów nie ma przygotowanych.
Was mogę sfotografować, nie?
Ja sobie nie życzę, żeby na
No pan jest e, urzędnikiem państwowym.
Nieważne, ale ja sobie nie życzę.
Od, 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 panowie, dobrze.
Ale ja mam telefon w dole.
My też sobie nie życzymy, żeby pani tutaj była.
Obniżone są telefony, poprosiłam, nie nagrywamy twarzy.
E, proszę Państwa, i nagrywać, okej, e, ale e, poprosił, tak, poprosiłabym, żeby nie
Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Ja nie nagrywam twarzy. O,
Nie ma
nagrywać tyłu.
oczywiście.
twarzy nagrywanej pani.
Dobrze?
Oczywiście.
Dziękujemy.
Poza tym mamy świadomość, że
Pan...
Nie jest nagrywana twarz, proszę
nie wolno, mamy
Dobrze.
bardzo, jest poniżej.
świadomość, że nie wolno udostępniać wizerunku, także na pewno tego nie zrobimy.
Dokładnie. Super.
A nawet jak będzie widać, to później będzie zamazana twarz. Robimy tak, żeby nie było widać pani.
To jest po pierwsze, ale no niestety urzędnicy państwowi, tak jak i policja, są e, urzędnikami, którzy no niestety na służbie mogą być udostępniani pod względem prawnym, no ale już ze względu na to,
Dobrze, ja przepraszam, ja tylko chciałam zapytać, jak długo będziemy czekali, ponieważ ja jestem w trakcie pracy i muszę wykonywać swoje obowiązki.
Pani nie ma dokumentu panią.
że państwo sobie jakby poprosili nas, no to my to uszanujemy.
Dajcie się, bardzo Was proszę.
Ale urzędnicy państwowi...
Nagrywać?
Nie ma takiej potrzeby.
Nagrywać jak najbardziej pan może.
Tak.
Nie ma problemu.
Przepraszam, chciałam zapytać, ile to będzie
I na live'ie
I o to nie mamy...
trwało, ponieważ ja jestem w trakcie pracy.
także, wie pani, bo tak prawnie na live'ie także możemy pokazywać twarz, ale pani po
Proszę pani, ale pani wie, że pani nie wolno pracować.
Słucham?
Pani wie, że pani nie wolno pracować.
pierwsze ma zasłoniętą e, buzię, w związku z tym też nie ma z tym żadnego problemu.
Nie, proszę panią, proszę mi podać podstawę prawną, na podstawie której nie mogę pracować.
Na, natomiast e, pani przychodzi tu służbowo, jeśli ja rozumiem.
Pani, na podstawie rozporządzenia.
A co mówi ustawa i co mówi konstytucja, proszę pani?
E, pani przychodzi służbowo, w związku z tym jest państwowym urzędnikiem.
Czy pani nakarmi moją rodzinę?
Pani, w związku z tym jest to oficjalna wizyta, więc jako państwowy urzędnik mogę udostępnić jej wizerunek, gdyż pani pracuje z naszych podatków.
Bo ja mogę, bo ja mogę nie pracować, tylko proszę nakarmić moją rodzinę i zapłacić za mnie rachunki. Ja wtedy mogę nie pracować.
To jest, to jest, to jest prawnie bezpiecznie.
Konstytucja nie zabrania i ani nie ogranicza możliwości prowadzenia działalności w państwie prawa, którym jest Polska.
No ale takie, takie jest prawo w Polsce.
Nie ma ustawy na dzień dzisiejszy, ani żadnego przepisu prawa.
No, to się zgadza.
Rozporządzenie, proszę panią, jest pod ustawą, a nad ustawą jest jeszcze konstytucja. Jeżeli ustawy i, i rozporządzenia są niezgodne z konstytucją, nie mają mocy prawnej.
Zgadza się.
W tej chwili mamy dwadzieścia jeden wyroków odrzuconych wniosków o ukaranie ludzi, którzy o, przez sanepid, którzy otwierają swoje działalności.
Sąd Warszawa Śródmieście.
Na dwadzieścia jeden wniosków dwadzieścia jeden jest wygranych przez przedsiębiorców. Nie ma podstawy prawnej, są też orzecznictwa sądu, jak w Opolu jest siedem łącznie orzeczeń, które nie zabraniają mi prowadzenia działalności gospodarczej. Jest jednolita linia obrony w państwie prawa.
Nie nagrywamy panią, nie nagrywamy panią.
Jak to nie?
No proszę
Dlatego,
Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, nie, tak to wygląda.
Proszę pani, policjantka może zobaczyć, nie nagrywam twarzy.
Nie nagrywają, prosiłam i absolutnie nie ma takiej możliwości, żeby nagrywali pani twarz.
Tak to wygląda. Widzi pani? My nie jesteśmy wrogo do pani nastawieni,
Ani absolutnie nie zamierzam.
Jak nie, jak od razu żeście na mnie plunęli.
Nie, przepraszam, przepraszam, moment,
bo my chcemy wiedzieć, na...
Naprawdę, spokojnie.
panowie, moment, bo naprawdę nie ma potrzeby.
Jedząc, pijąc, jesteście w trakcie konsumpcji, więc nie ma potrzeby żadnej.
Przepraszam, po prostu jest taka sytuacja, że wszyscy jesteśmy zdenerwowani.
Nawet na ulicy, jak konsumujecie na przykład lizaka, też nie ma takiego e, obowiązku.
Ja jestem w tym momencie w trakcie pracy. Dzisiaj jest pierwszy dzień od trzech miesięcy, kiedy ja zarabiam na chleb, bo proszę mi wierzyć, że ja też mam dziecko w domu i rachunki do płacenia.
Ja wiem, ja rozumiem, lepiej się na spokojnie, jeśli chcecie sobie konsumować spokojnie. Dziękuję.
I ja też mam dziecko.
I mimo że nie było podstawy prawnej do tego, żebym zamknęła lokal, postanowiłam zastosować się do rozporządzenia jako zalecenia. Natomiast nie ma podstawy prawnej, a ja nie mam z czego żyć.
Proszę pani, podstawy prawnej nie ma, jest tylko rozporządzenie.
No właśnie.
Tak, dlatego mogę, dlatego zgodzę się z panią, jest pani dobrze poinformowana, dlatego mam prawo prowadzić działalność gospodarczą.
Rozporządzenie jest zaleceniem, wie pani o tym?
Zachowujemy środki ostrożności, tak jak należy. Jest płyn do dezynfekcji na miejscu, ja jestem w maseczce, obsługa jest w maseczce. Ludzie siedzą oddaleni od siebie, jedzą, wychodzą. Mamy prawo w ten sposób funkcjonować, prawo nam tego nie zabrania. Tym bardziej, że muszę też zarobić na chleb. I myślę, że pani mnie rozumie jako urzędnik państwowy i jako człowiek. Więc e, nie łamiemy prawa, robimy co możemy, żeby zachować wszystkie środki ostrożności. Staramy się zachować wszystkie przepisy sanepidu, które obowiązują tym, nie staramy się, po prostu ich przestrzegamy. Pracuję w gastronomii od wielu lat, wiem co należy robić, dbamy o wszystko, co jest niezbędne. I nie widzę podstawy prawnej, dla której mieliby Państwo mi w tym momencie zabronić pracować.
Proszę pani, to jak mówię, no nie ma podstawy, jest tylko rozporządzenie.
I dobrze, i co teraz w tym momencie zrobimy, proszę mi powiedzieć.
No nic, zobaczymy.
To przyszli Państwo, sprawdzili, tak pracujemy, nie wypieram się tego, pracujemy.
Ale co to znaczy?
Sześć dni w tygodniu od trzynastej do dwudziestej pierwszej przyjmujemy gości na miejscu, serwujemy dania na wynos i z odbiorem, jak kto sobie życzy.
Dobrze, proszę pani, ja bym chciała jeszcze zobaczyć, jak jest na kuchni.
Momencik, moment.
Czy fartuszek mogłabym?
Nie wpuszczę Panią na kuchnię, ponieważ w tym momencie odbywa się serwis. Kucharz na kuchni gotuje. Tam są gorące patelnie, jest olej.
No właśnie.
Nie mogę Panią wpuścić w czasie wykonywania pracy na kuchni, kiedy robimy dania. I nie pozwalają na to przepisy B H P. A żeby Pani weszła na kontrolę, musi niestety Pani się zapowiedzieć i ma Pani na to siedem dni.
Nie, proszę pani.
Na pis pisemnie.
Nie, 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 nie.
Chyba że jest niebezpieczeństwo.
Nie, nie, nie.
Jeśli pani chciałaby gdzieś tam kontrolę z innego formatu, to byśmy musieli
Ale dobra, niech pani powie, bo ja jestem też ciekawy.
Nie.
wiedzieć, z jakiego formatu pani chce tu przyjść. I proszę się wtedy określić. Ma pani trzy formaty, w jaki sanepid może odwiedzić.
Proszę pana, nie. Nie mamy obowiązku.
Jest obowiązek.
Dobrze, proszę mi podać w takim razie, jeżeli tak mamy rozmawiać, proszę mi podać przepis, na podstawie którego Pani może bez
To, to są trzy możliwości odwiedzenia sanepidu lokalu.
To jest Łódź
zapowiedzi wejść.
Proszę jeden z nich podać.
Oliwiarnia.
Nie.
Ma pani obowiązek podać jeden z trzech.
I przepraszam, że długo będzie, ja naprawdę muszę wrócić do pracy, bo ludzie czekają, aż podam im jedzenie, ludzie są głodni.
A my chętnie szefową zastąpimy tutaj.
To nerwowi jesteście.
Proszę pana, proszę pani, jeżeli pani prowadzi już ileś czasu gastronomię, to pani wie, i nawet w protokołach jest, tak, że nie dokonano żadnego wszczęcia zapowiadania wszczęcia kontroli. Tu jest cała.
W jakich przypadkach?
W każdym.
Nie,
Nie.
W każdym.
nie, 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 nie.
Nie. Proszę panią, tyle lat w gastronomii, jeszcze czegoś
Nie, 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 nie.
Dobrze, proszę, ja w takim momencie, dobrze.
takiego się nie zdarzyło, żeby mi wszedł sanepid na
Teraz pani mówi nieprawdę.
Momencik, momencik,
kuchnię.
Dajcie szefowej mówić.
momencik. Wezmę, wezmę telefon, sprawdzę sobie artykuł, na podstawie którego pani tak.
Siostra moja.
Dobrze, ale mogę poprosić, żeby szefowa się sama wypowiadała?
Przepraszam bardzo Państwa za zamieszanie.
Jesteśmy wsparciem.
Bardzo dobrze.
Proszę nam wybaczyć, kuchnie są dla Państwa jest tutaj, także za chwileczkę będą podane. Poproszę o przepis prawny, dzięki któremu może Pani wejść na kuchnię bez zapowiedzi w czasie pracy.
Przecież ja nic nie mówię.
Proszę pani, tutaj jest, są wszystkie podstawy prawne.
Proszę, ja sobie przeczytam.
I żywienie nigdy nie powiadamia o wszczęciu kontroli.
Proszę mi pozwolić przeczytać.
Może głośno, żeby wszyscy słyszeli. Bo to też dla innych...
Głos mi się trzęsie, nie wiem, czy chcecie.
Dla... Może ktoś inny, może Marcin przeczyta głośno. Żeby też wszyscy słuchacze wiedzieli, znali te podstawy prawne.
Czekaj, to możesz ten, możesz spokojnie, możesz to spokojnie przybliżyć.
Tak.
Protokół sanitarnej. No tak, ale ten protokół musi być wysłany z zapoznaniem się tygodniowym wyprzedzeniem.
Nie, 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 nie.
Momencik, pozwolicie mi doczytać, bardzo proszę.
Nie, proszę pana.
Nie.
Nie. Wszystkie inne działy, tak? Natomiast w kuchni nie. W każdym, w każdej, o każdej porze dnia i nocy może wejść bez zapowiedzi.
Nie, nie, nie ma, nie ma takiej.
Ale dobra,
Nie.
bo ja bym chciał zadać pytanie.
Rozumiem, że chce Pani przeprowadzić kontrolę żywności.
Nie, to nie chodzi.
To znaczy nie, chciałabym tylko zerknąć z daleka, ja nie mówię, że wejdę.
Nie, nie. Jeśli pani chce w każdej chwili, to tylko i wyłącznie kontrolę żywności.
Nie
Przepraszam,
Tylko i wyłącznie.
wtrącaj się. Ej, Marcin.
To jest jedyna forma prawna.
przepraszam. Rozumiem. Dlatego zadałam pytanie, czy chce Pani przeprowadzić kontrolę żywności?
To jest jedyna możliwość, kiedy...
I w tym temacie Pani dzisiaj do nas przyszła.
Proszę pani, nie, chciałam zobaczyć, co się dzieje w lokalu, w ogóle generalnie.
No to nie jest podstawa do tego, żeby mogła Pani wejść na
No to pani widzi, dziękujemy, do widzenia.
I pan mnie wyrzuca.
kuchnię. Nie, moment, proszę, proszę.
Ja nie, ja nie jestem tutaj, jestem klientem.
No, pan mówi, proszę wyjść.
Marcinek, cicho.
Proszę,
Pani zerknęła.
No, ja z panem nie będę dyskutowała i koniec.
pozwólcie mi, błagam. E, proszę Pani, jeżeli przyszła Pani e, sprawdzić ogólnie, zobaczyć, co się dzieje w lokalu, to Pani zobaczyła. Jeżeli przyszła Pani na kontrolę żywności, a jak Pani powiedziała nie, to nie może wejść Pani na kuchnię, bo musi się Pani zapowiedzieć. Proszę Panią, ja znam moje prawa.
Proszę pani, nie. Jest tutaj pani w błędzie.
Proszę, dobrze, w takim razie zadzwonię po inspektora B H P. Czy Pani w czasie pracy, kiedy kucharz gotuje gorącą wodę na kuchni, patelki i jest niebezpiecznie, bo to jest w tym momencie miejsce niebezpieczne, gdzie jest ogień, bo jest kuchenka gazowa.
E, nie, ja tylko mówię tak, żeby mnie nagrywają panowie, żeby wiedzieli.
Pani, jak długo, jak długo pani prowadzi?
Więc ja się pytam, czy może pani wejść na kuchnię? Czy przepisy B H P pozwalają komukolwiek wejść na kuchnię w momencie, kiedy jest serwis? Nie. Przed serwisem, po serwisie, kiedy jest przerwa w serwisie, nie może pani wejść na kuchnię, ponieważ ja nawet jako właściciel, jako kelnerka nie wchodzę na kuchnię. Jest wydawka, gdzie pobieram dania. Nie można i to jest dla bezpieczeństwa kucharza i dla wszystkich wkoło, ponieważ jak kucharz będzie się odwracał z gorącą patelnią, z gorącą wodą i nie daj Boże, niechcący potknie się, poleje panią, poleje siebie, to kto będzie za to odpowiedzialny? Proszę mi powiedzieć, pani? Nie, ja biorę za to odpowiedzialność, za pracownika. Nie ma takiej możliwości w czasie serwisu.
Jak długo pani prowadzi tutaj działalność?
Tutaj?
Tak.
Tutaj trzy miesiące. Ale ogólnie prowadzę od czterech lat, a pracuję w gastronomii, proszę panią, od piętnastu.
Czyli pani nie jest nowicjuszem.
Nie jestem.
Czyli pani wie, że na kontrolę nigdy nikt się nie zapowiada.
Nieprawda.
Zawsze się zapowiadają.
Zawsze na kontrolę miałam zapowiedziane z siedmiodniowym terminem wyprzedzenia, to jest po pierwsze.
To jest?
Kontrole niezapowiedziane są tylko w momencie, kiedy jest złożone doniesienie, że są nieprawidłowości w lokalu i wtedy ma pani prawo przyjść, skontrolować bez żadnego uprzedzenia i przede wszystkim musi być zgłoszenie, na jakiej podstawie, o co jestem oskarżona, czy jakie nieprawidłowości zostały w tym momencie wykryte.
On, on, on jest zawsze niegrzeczny.
To jest jedyna sytuacja, kiedy może pani bez kontroli przyjść, a tak czy inaczej musi pani poczekać, aż ja zakończę serwis i wyproszę kucharza, żeby zlikwidował wszystkie niebezpieczne, typu gorący garnek i tak dalej, żeby absolutnie pani się nic nie stało.
Można go zamknąć.
Tutaj jest pani w błędzie.
Nie wydaje mi się. Jeżeli jestem w błędzie, to proszę skierować wniosek do sądu o ukaranie mnie, a ja się od tego odwołam. I na pewno wygram.
Nie, nie, ja nie. Ja, nie odnośnie tych, tych siedmiu dni, że mam zapowiedzieć kontrolę.
Ale pani może wejść na kontrolę bez zapowiedzi, kontrolować żywność. Pani powiedziała, że nie przyszła pani kontrolować żywności, tylko zobaczyć ogólnie, co się dzieje w lokalu. Pokazała mi pani ustawę, która mówi o tym, że może pani przyjść bez zapowiedzi w celu kontroli żywności. Jeżeli pani przyszła w innym celu, a nie w kontroli żywności, to nie ma pani prawa z ulicy wejść na kuchnię.
Ogólnie przyszłam zobaczyć, co się dzieje w zakładzie.
To pani zobaczyła, ludzie są, ludzie jedzą, jest zachowana czystość, jest wszystko tak jak należy, jest płyn do dezynfekcji, wykonujemy swoją pracę, ja pracuję tak jak mi pozwala na to Rzeczposp- prawo Rzeczpospolitej Polskiej. Tak jak pani pracuje, ma pani do tego prawo i nikt pani tego prawa nie odbiera. Dostaje pani za to wynagrodzenie, to jest moja praca, w którą ja zainwestowałam bardzo dużo pieniędzy i teraz
Z naszych,
Za nasze pieniądze.
pracuję i zarabiam, i zarabiam na życie w
z naszych podatków dodaj.
Pani ma
ten sposób.
No.
wynagrodzenie. O.
I nikt mi tego w państwie prawa nie zabroni. Jeżeli państwo chce mi tego zabronić, proszę niech wprowadzi stan wyjątkowy, niech zapłaci mi odszkodowanie, utrzyma moją rodzinę. Wtedy się mogę zgodzić na to, że zostanę w domu.
Tak, ale to już ja nie mam takiej mocy.
Pani nie ma na to wpływu, pani może wykonywać swoje obowiązki, ja do pani pretensji nie mam. Natomiast jeżeli chce pani, powiedziałam, wejść na kuchnię na kontrolę żywności, to proszę przyjść wtedy na kontrolę żywności, a nie na ogólne obejrzenie lokalu. Bo wtedy nie jest podstawą do tego, żebym ja panią wpuściła na kuchnię podczas serwisu.
Dobrze.
A zaczęła pani od rozporządzenia nielegalnego.
Wie pan co, to proszę napisać do prezesa Rady Ministrów.
I... A no ale ja, pani jest jakby przedstawicielem
Piszemy.
Nie, nie, ja nie jestem.
prezesa.
Ja jestem przedstawicielem inspekcji sanitarnej, a
Pani też
No dobrze,
nie
dostaje
Czyli
ja
instrukcję,
przedstawicielem pani.
rozumiem.
pani wykonuje swoją pracę, pani dostaje zlecenie przyjścia,
I to jest, i to jest zupełnie co innego.
Pani się, ale pani się na to powołuje
skontrolowania.
Ale pani się powołuje na to.
w tym momencie.
No bo skoro ja dostaję takie rozporządzenie, to ja muszę to egzekwować.
My rozumiemy, my rozumiemy, ale pani, ja, ja czuję, że pani trochę agresywnie nas tutaj zaatakowała.
Nie, proszę pana, nie. To wy żeście za agresywni.
Myślę, że to jest bardzo...
Nie, nie, my...
Nie, ja myślę, ja myślę, że to jest stresująca sytuacja dla wszystkich stron.
To wy żeście agresywni.
Dobra, nie ma co, zamykamy temat.
Ja bym chciała zakończyć tą
Tak.
Tak.
dyskusję. Chyba że pani ma do mnie jeszcze jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Nie, proszę pani, ja będę miała pytania, to ja po prostu wezwę panią. Pani jest właścicielem?
Tak, jestem właścicielem.
Dobrze, to ja ewentualnie mam dokumenty wszystkie z Piłsudskiego.
Zapraszam.
To po prostu wezwę panią, porozmawiamy.
Zapraszam. Zapraszam. Jak najbardziej jestem dyspozycyjna, nie uchylam się, nie uciekam.
No teraz nie ma co.
Czy państwo mają do mnie jakąś sprawę?
Ja mam tylko pytanie.
Tak.
Podobno był y, poprzedni patrol y, tutaj, tak? Był. Pani była legitymowana? Tak. Jako właścicielka?
Tak jest.
To już nie legitymujemy pani, tak?
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia, miłego dnia.
Dziękujemy.
Dziękuję, miłego wieczoru, do widzenia.
Miłego dnia. Marcinek, ty miałeś dużo do powiedzenia podczas wizyty. Może chcesz coś powiedzieć?
Skąd? Powiem szczerze, że właścicielka Ania bardzo dobrze rozegrała. Brawo.
Brawo. Brawo, Ania.
Brawo. Brawo, brawo, brawo. Emocjonująca sytuacja. Emocjonująca sytuacja była na pewno, bardzo dużo emocji, bo to było widać, natomiast e, znajomość prawa pani Ani e, wygrała z e, tymi ni- nielegalnymi rozporządzeniami, w związku z tym e, oby więcej tego typu przedsiębiorców e, w naszym kraju. Trzymamy kciuki, żebyście wszyscy mieli na to odwagę.
Proszę Państwa, otwieramy, nie boimy się, działamy legalnie. Dzięki, do następnego razu.